Proszę Państwa, przyszedł czas wyróżnić trzeci raz w Polsce i na świecie symboliczną statuetkę Serce za serce w walce z koronawirusem. Bohaterów pierwszej linii frontu walki z pandemią, przedstawicieli służby zdrowia oraz organizacje, które wspomagały tę walkę. Projekt wyróżnienia statuetką Serce za Serce w walce z koronawirusem powstał z inicjatywy Stowarzyszenia Wspierania Bezpieczeństwa Narodowego wiosną dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy byliśmy i jesteśmy teraz świadkami zagrożenia naszego życia i zdrowia, a tym samym mobilizacji sił i środków do walki z zagrożeniem. W ten sposób pragniemy wyrazić naszą wdzięczność, uznanie oraz głęboki szacunek dla trudnej i odpowiedzialnej pracy, jaką wykonuje służba zdrowia w walce o życie i zdrowie w czasie pandemii.
Prosimy na scenę panów profesora Roberta Lisiaka, doktora Marka Posobkiewicza i doktora Stanisława Dyląga. Jednych z pierwszych wyróżnionych i tych, którzy wyróżniali członków kapituły Stowarzyszenia Wspierania Bezpieczeństwa Narodowego do wyróżnienia tym niezwykłym sercem. Bardzo serdecznie zapraszam.
Mamy zaszczyt przedstawić Państwu doktora habilitowanego nauk medycznych Jerzego Jaroszewicza, lekarz chorób zakaźnych, hepatolog, kierownik kadry i oddziału klinicznego chorób zakaźnych i hepatologii w Bytomiu Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach. Pełni ponadto funkcję wiceprzewodniczącego Polskiego Towarzystwa Hepatologicznego od początku pandemii. Jest niekwestionowanym autorytetem w sprawie szczepień przeciwko koronawirusowi, cenionym przez opinię publiczną, a przede wszystkim specjalistą w leczeniu COVID, który stosuje też nowatorskie metody. Zapraszamy na scenę pana profesora.
Serdecznie zapraszamy.
Ogromny to zaszczyt dla nas, panie profesor, gratulujemy serdecznie.
Z wielką sympatią i prawdziwym uznaniem zapowiadamy profesor Krzysztof Pyrć, kierownik pracowni wirusologii, twórca laboratorium wirusologicznego B S L trzy Virogenetics w Małopolskim Centrum Biotechnologii, a także laboratorium zakaźnego na Wydziale Biochemii, Biofizyki i Biotechnologii. Zastępca przewodniczącego zespołu doradczego do spraw COVID dziewiętnaście. Także bardzo serdecznie zapraszamy.
Tytułów zasług pan ma dużo. Cieszymy się ogromnie. Dziękuję panu bardzo. Jest pan naszym Bogiem Narodowym.
Teraz zapraszamy wszystkich do zdjęcia, tak? Uśmiechy. Chwila dla fotoreporterów, paparazzi, także piękne uśmiechy. Wciągnąć brzuchy, uśmiechnąć się. <laughs>